W dzisiejszych czasach bardzo dużo się słyszy, tak, o narcyzach, o tym, jakie są ich schematy zachowania, jakie są ich schematy działania, dużo, dużo analiz psychologicznych tego typu ludzi. I jest też bardzo dużo porad, porad, tak, na temat tego, jak unikać narcyzów, albo jak nie poddać się manipulacji narcyza i tak dalej. Natomiast ja chciałam jakby odnieść się i, i do, do tych kobiet, które, które były, są um, lub bywają w związkach z narcyzami. Ja jestem jedną z tych kobiet, która przez, przez trzydzieści sześć lat swojego życia, no a może odliczając te pierwsze szesnaście, zanim zaczęłam chodzić na randki, głównie wybierałam mężczyzn, którzy byli narcyzami. I to były naprawdę przypadki, które można by było opisywać w książkach, albo najlepiej nakręcić jakiś film, bo niektóre przypadki naprawdę były dość, dość nietypowe, a, a może ekstremalne bym rzekła. Na przykład e, zdarzyła mi się taka sytuacja, w której weszłam w relację z mężczyzną, który kilka miesięcy po tym, jak zaczęliśmy się spotykać, no ta relacja jeszcze nie była na tyle, żeśmy poznali swoich rodziców. E, on poznał moją siostrę, ale ja nikogo z jego strony nie poznałam. E, I powiedział mi, że jest chory na raka, że ma raka trzustki. No, później zniknął na parę tygodni, oczywiście, bo miał zabieg, tutaj różnie rekonwalescencja, ale byliśmy w telefonie, codziennie dzwonił do mnie, pisał, opowiadał mi o tym, jaki to jest ból i, i co przeszedł, i naprawdę emocjonalnie był to dla mnie bardzo trudny moment, no bo z kimś, z kim się jest zaangażowanym emocjonalnie, nagle przeżywa tak ciężką chorobę, no jest to duży szok, coś się budzi, a to za chwilę jest szansa na to, że coś się zakończy, prawda? To jest bardzo trudne emocjonalnie. I, <laughs> i okazało się, że mężczyzna wcale nie miał żadnego raka, a był żonaty. Po prostu postanowiłam nie dawać temu energii po prostu więcej. Natomiast no, to nie było też łatwe, tak? No ale to jest jeden z takich przykładów, który mówię, że to po prostu ekstremalny jest. Wiem, że na pewno usłyszałabym o wiele więcej, dużo ciekawszych historii też, bo naprawdę to są ludzie bez skrupułów. Jedną rzecz, którą ja sobie uświadomiłam poprzez wszystkie te lata bycia w związku z tego rodzaju osobami lub o mniejszym natężeniu, tak, nie wszystkie były tak ekstremalne, ale no w każdej musiałam jakby udowadniać, że to ja zasługuję na miłość, że to ja tutaj jakby na cokolwiek muszę zasłużyć. Może jakaś jestem niewystarczająca, tak, albo no nie, nie mogą, nikt nie może mnie pokochać. No to są przekonania wyniesione z dzieciństwa. Myślę, że nie jedno z Was takie przekonania w sobie ma. Rozmawiam z wieloma osobami i wiem, że dużo osób ma ten problem. Natomiast ja jestem cała naprawdę szczęśliwa, że coraz więcej ludzi jakby widzi to i pracuje z tym, bo to jest coś, co można przepracować.
To, jak myślimy o sobie, jak czujemy się ze sobą, to jest coś, co możemy zmienić. Możemy pracować nad tymi przekonaniami, bo to nie jest prawda. Bo to nie jest prawda. Bo wystarczy dać sobie przestrzeń na wejście w relację z kimś, kto naprawdę nas kocha i nie kocha nas za coś, że coś zrobiłyśmy, zrobiliśmy, że coś jakieś jesteśmy, jacyś jesteśmy, tylko po prostu samego faktu, że jesteśmy, ktoś nas kocha. Jest szczęśliwy, że nas widzi codziennie rano. To jest piękna miłość. To jest piękna miłość z perspektywy kobiety, która ma mężczyznę, który no, okazuje miłość każdego dnia i to nie jest, jak są, jak to nie muszą być jakieś wielkie rzeczy, prawda? Ale czuję się kochana. To jest relacja, w której ty już nie musisz się niczego bać. Nie musisz się stresować. Nie musisz liczyć godzin, od kiedy ci napisał ostatniego es em es-a, albo zastanawiać się, przez ile dni ci nie odpisze teraz. I to nie musi tak wyglądać. To może być mężczyzna, który ci mówi, że jak ci napisze, to napisze, albo jak zadzwoni, to zadzwoni, to dzwoni i dzwoni. Nie, że zapomniał, albo że miał więcej innych rzeczy do zrobienia, albo był zajęty, albo mu umarł kot, yy, albo yy, no nie wiem, co tam się jeszcze wydarzyło, bo po prostu historii wierzę, że jest mnóstwo <laughs> różnego rodzaju. Sama je wszystkie słyszałam. Więc tak, można doświadczyć takiej miłości, miłości, która daje ci pewność, że jesteś kochana i jakby możesz tą część energii puścić, ten stres. I, i my kobiety, jak mamy w sobie, mówimy kobiety, dlatego że jestem kobietą. Nie wiem, jak rzeczy przeżywają mężczyźni, <laughs> więc ym, niestety nie mogę mówić z perspektywy mężczyzny, tak? A to nie jest dlatego, że ja tutaj chcę coś powiedzieć, że kobieta jest lepsza czy inna. Ja tylko wiem z perspektywy kobiety. Także my jesteśmy w gruncie rzeczy miękkie w środku, tak? Taka jest nasza natura. Kobieca energia, ona jest taka bardziej delikatna, ona nie jest taka nastawiona na działanie jak męska energia. Kobieca energia powinna być rozpłynięta, ona powinna być miękka, jak chmurka. <laughs> Natomiast kobieta, która ma przestrzeń w swoim życiu na to, żeby, to nie musi być cały dzień, wiadomo, my chodzimy do pracy, tam czasami jesteśmy spięte, albo nawet często, różne sytuacje w życiu nas pobudzają też i spinają, ale fajnie by było, gdyby dom był taką przestrzenią, w którym ty jako kobieta możesz być miękka, możesz wejść w tą energię bardziej taką właśnie łagodną. Mężczyźni uwielbiają tą energię, lgną do niej, bo oni też walczą, oni wychodzą rano do pracy, wojownicy, tak? Oni idą walczyć, zawalczyć świat. A my tworzymy im taki miękki, miękkie gniazdo, do którego mogą wrócić, tak? Więc jakby to jest też w naturze, tak? Ja wiem, jest równouprawnienie, kobiety mogą chodzić do pracy, ja chodzę do pracy, <laughs> okej, jestem kobietą mieszkającą samą, utrzymującą się samą, okej? A więc jakby to nie jest tak, że tutaj mnie ktoś utrzymuje i ja tutaj sobie leżę i pachnę na kanapie.
Tylko po prostu to kto leży i pachnie, to mój pies najczęściej, chociaż nie zawsze pachnie. <laughs> Ale tak, ona jest, ona jest jedyną osobą, która nie musi <laughs> pracować i nic robić i może leżeć i pachnieć na kanapie. W każdym razie chciałam wrócić do tematu narcyza i tego, że to nie jest tak, że oni się nam przytrafiają w życiu, tak? Ja też tak myślałam. <laughs> Wiele lat mojego życia tak myślałam. Do momentu, kiedy w dwa tysiące szesnastym zakończyła się relacja z moim narzeczonym i to była relacja, w której ja wpadłam w depresję. Miałam stan depresyjny. Wtedy jeszcze miałam stan depresyjny, nie wiedziałam jeszcze, co to jest depresja. Parę lat później się dowiedziałam, ale to w innym <laughs> odcinku. Na pewno kiedyś o tym wspomnę. Natomiast ja wtedy zaczęłam trochę inaczej patrzeć na siebie i e, poszłam do psychologa. I to było jakby pierwsze moje takie spotkanie ze, ze sobą, ze spotkaniem się w sobie, nie? I rozumienie siebie bardziej. I to był moja, mój początek podróży. Ja długo tej terapii nie miałam, chyba po ośmiu miesiącach już przestałam. Natomiast, natomiast tam się zaczęło i później z psychologii też poszło to bardziej w spirytualność i w rozwój duchowy. Nie wiem, co to jest, jakaś mieszanka teraz jest. Jak będziecie oglądać, to się dowiecie. Pewnie poznam się lepiej. Natomiast chciałam powiedzieć, że to jest wybór. Że, że to my wybieramy tych mężczyzn. Na koniec dnia to ty akceptujesz, żeby on był w twoim życiu, to ty go do domu bierzesz, to ty go zapraszasz go do swojego łona, to ty, no, ty to ciągniesz, tak? Bo ty też masz moc, żeby to uciąć. Jak on ci nie odpisuje przez trzy tygodnie, a później odpisze, a ty jesteś super szczęśliwa i po prostu zapominasz, że trzy tygodnie nie było ani B, ani me. I albo na pewno znalazłeś na to jakieś wytłumaczenie, był bardzo zajęty. Po prostu był bardzo zajęty, miał dużo pracy, on teraz ma dużo problemów. Teraz ma dużo problemów. Wydaje mi się, że dobrze jest y, widzieć rzeczywistość taką, jaką ona jest. A to jest oszukiwanie siebie. Ja też siebie oszukiwałam, ja też udawałam, ja manipulowałam też. Oglądałam filmiki, te wszystkie tutoriale na internecie, które ci mówią o tym, e, jakie są e, zachowania narcyza i jak go też manipulować. No ale po co? Żeby uzyskać to, co ja chcę, bo ja chcę, żeby on mnie kochał. Jak ja, jak on mnie pokocha, to znaczy, że ja naprawdę zasługuję na miłość, bo to było trudne, tak? Bo on nie jest łatwy, żeby kogoś pokochać. Więc jak pokocha mnie ktoś, kto niełatwo się zakochuje, niełatwo pokochuje innych ludzi, to wtedy ja będę miała wartość. Jeżeli pokocha mnie mężczyzna po prostu za to, że jestem, no to to było za łatwe. To nie jest warte niczego. Ja nie jestem niczego warta.
Jak mogę być coś warta, że ktoś mnie po prostu kocha za free? I ja doskonale to rozumiem, bo ja tam byłam. Też tak myślałam, też tak czułam. To nie było uświadomienie. To nie jest tak, że sobie siedzę na kanapie i myślę sobie, ja nie zasługuję, muszę mieć faceta, który mi tutaj cały czas każe udowadniać, że go kocham, albo zasługiwać na okruchy jego miłości. To nie jest uświadomione, oczywiście, że to nie jest uświadomione. Gdyby to było uświadomione, to większość ludzi by sobie z tym potrafiło poradzić, ale to jest tak głęboko zakopane. To jest tak trudne do zrozumienia i zauważenia, ale najlepsze jest to, że kiedy już raz to zobaczysz, to później już za każdym razem będziesz to widzieć. Tylko że jedna ważna rzecz jest, ty musisz pozwolić sobie to zobaczyć. To jest masochistyczne, bo ty robisz sobie krzywdę, bo ty cierpisz, ty nie jesteś szczęśliwa w miłości. Nie jesteś szczęśliwa, ty cały czas czekasz na coś, na jakiegoś es em esa, na jakąś wiadomość, na jakiś telefon, na jakiegoś buziaka, na jakiegoś przytulasa, na prezent, o którym zapomniał. Cały czas czekasz. Ty cały czas czekasz na jakieś dowody miłości, okruchy miłości, a mogłabyś być kochana po prostu każdego dnia małymi, małymi rzeczami. Nie muszą być wielkie rzeczy. Przez mężczyznę, który po prostu cię docenia za to, że jesteś, za to, co wnosisz w jego życie. Bo jesteś cudowną, wartościową kobietą. Ja to wiem. Kto wchodzi w relacje z y, narcyzami? Empatii. Empatii, głównie empatii. Empaci są piękni ludzie. Są piękni ludzie, są dobrzy, gotowi do poświęceń. Poświęcą siebie bardziej, swój czas, swoje pieniądze, swoje zdrowie dla innych. To są empaci. Tylko że trzeba też zrozumieć jedną rzecz, że bycie empatą i byciem dla innych to też jest strategia. To też jest strategia manipulująca innych ludzi. Bo jeżeli ja się boję czasami powiedzieć nie, ja je czuję w środku, ja je myślę w środku, ale go nie powiem. Dobra, przearanżuję wszystko swoje, żeby zrobić coś, co mnie ktoś prosi, bo, bo nie chcę kwasu, albo nie chcę wpłynąć na relacje, czy, ale jak ty możesz wpłynąć na relację z kimś, kto ciebie zna, wie, jakim ty jesteś człowiekiem i, i mówiąc tylko nie, bo mi coś nie pasuje, bo teraz mi po prostu nie pasuje, nie mogę, nie jest mi po drodze z tym. Jak ktoś może powiedzieć ci, że, że a to teraz już nie będziemy przyjaciółmi, czy nie będziemy w relacji, bo, bo ty nie możesz czegoś dla mnie zrobić. Zdarzają się takie sytuacje, że nie będziesz mógł czegoś zrobić. Pomyśl czasami o sobie też. O tym, co ty potrzebujesz, o tym, co tobie jest wygodnie, o tym, w czym tobie jest po drodze. To jest bardzo ważne, bo w momencie, w którym zaczniesz to robić, również przestaniesz wchodzić w relacje z narcyzami, bo zaczniesz wybierać siebie. I w momencie, kiedy ktoś przez trzy miesiące się z ciebie nie odezwie, po, nie wiem, serii super randek, a później wróci, jak gdyby nigdy nic, to poważnie się zastanowisz, zamiast już od razu tłumaczyć go i przyjmować z otwartymi ramionami, Przede wszystkim ja nie mówię, żeby nie dawać ludziom szansy, okej? Zależy, wszystko od każdej sytuacji zależy, ale ty wiesz wewnątrz. Ty wiesz wewnątrz, czy ten mężczyzna tak naprawdę jest tobą, bo cię kocha? Czy jest tam jakaś, jakaś dziwna zasadność między, jakaś dziwna energia, przyciąganie i odpychanie między wami. Ty to wiesz. Ty to wiesz, tylko musisz pozwolić sobie to zobaczyć. Musisz chcieć, musisz przestać się okłamywać po prostu. No to raz jeszcze, to jest wybór. Ty możesz wybrać inaczej. Ty możesz wybrać mężczyznę, który, jak mówisz, zadzwoni, to dzwoni. Tego, który pamięta o jakiejś ważnej dacie dla ciebie, ten, który no jest, jest, kiedy potrzebujesz, ale nie potrzebujesz tylko przybić gwoździa, ale też emocjonalnie, kiedy go potrzebujesz, tak? I to jest dla ciebie trudny jakiś moment i możesz się z tym podzielić i on w tym przy tobie jest. To jest, to jest piękne i, i są tacy mężczyźni. Tylko po prostu przez to, że ty jesteś w innej wibracji, to ty na razie jakby otaczasz się głównie tą inną wibracją, więc ich nie widzisz, ale jak tylko wejdziesz na wyższą wibrację, to zaczniesz widzieć też innych, tych innych mężczyzn. Więc to jest tylko kwestia zmienienia swoich wibracji, ale póki jesteś cały czas walcząca o to, żeby ktoś cię pokochał, jesteś w tych niskich emocjach braku non stop, brakuje miłości, brakuje, brakuje mi szacunku, ktoś mnie obraża, ktoś mi robi źle, ktoś mnie y, wmawia mi rzeczy, które nie istnieją, ktoś cały czas emocjonalnie mnie, na mnie wpływa negatywnie, mam sobie niskie energie, niskie emocje, no to jest niemożliwe, żeby po prostu wejść na wyższe wibracje. Okej, może jest możliwe, jest bardzo trudne, bo jak medytować w takim stanie, takiego pogotowia, twój mózg jest wtedy w stanie pogotowia, każdy z nas ma wtedy te reakcje, tak, uciekaj albo zamroź się. Natomiast to jest stres, to jest stres, ciągły, życie w ciągłym stresie. Poziom kortyzolu u góry, no jest taka adrenalina, to jest uzależniające. To też trzeba sobie po prostu przyznać się do tego, tak, że te emocje w jakiś sposób nam się podobają. Będąc już po odwyku od takich uczuć, <laughs> jestem adrenalina free od kilku lat, to muszę wam powiedzieć, że, że to jest niesamowita różnica być w relacji, w której tego kortyzolu nie ma, nie masz tego stresu, przetrwania, potrzeby przetrwania. To jest walka o przetrwanie w relacji. No nic, wszystko się ze sobą wiąże, każdy temat. Mogłabym tutaj siedzieć pewnie jeszcze z dwie godziny, żeby tak naprawdę rozwinąć każdą z tych myśli, które miałam, bo każda powędrowała zupełnie gdzieś inaczej. To jest wybór, ty wybierz, postaraj się wybrać inaczej. Nie oczekuj siebie za dużo od samego początku, małymi kroczkami, bo, bo, bo to nie jest łatwe. Wiem, bo przez to przechodziłam.
I też potknęłam się i upadłam. I wróciłam i musiałam znowu wszystko od początku, ale nieważne, nieważne. To już wejście na tą drogę już poprawia twoje życie, także życzę powodzenia. Mam nadzieję, że, że spróbujesz. I do zobaczenia.